Cześć Figa, co słychać? Jak się masz w niedzielę? Jak się masz, Figuś? Dzisiaj film będzie o tobie. Widzowie czekają, bo są wakacje, nawet mi proponowali, żebym maraton z tobą, z tobą zrobił, ale, znaczy z tobą, ogólnie filmów, ale maraton to by było za dużo i by było za nudno. Ale jest wolna niedziela dzisiaj dla mnie i pewnie dla większości, więc słuchaj Figa, dzisiaj film o tobie, więc zapraszam cię, gwiazdo, na scenę. Cześć wszystkim, Wilgotny Gupik z tej strony. Dzisiaj będzie odcinek pod tytułem Co słychać u Figi. Z tego względu, że ostatnio o niej było pięć miesięcy temu, wedle tego co daty na YouTubie mi pokazały. Tak stricte o niej było pięć miesięcy temu, więc teraz no po prawie pół roku, bo co tam jeden miesiąc w te czy w te, powiemy, co się u niej zmieniło. Ale zanim przejdziemy do stricte tematu Figi, no to słuchajcie, muszę was niestety zabrać, mówię niestety, bo, bo niestety, ale jeden z moich skalarów się chyba pochorował, jakieś mu, nie wiem, guzy albo coś mu wyszło na czole, jakby to można było powiedzieć, więc muszę was się poradzić. Mam podejrzenia, co to jest, ale chcę się was jeszcze poradzić, żebyście wy może swoim bardziej w tym temacie profesjonalniejszym okiem spojrzeli i mi coś w tym, tej kwestii doradzili, jak mu pomóc, czy jest się czym przejmować, czy to samo zniknie, czy trzeba jakieś leczenie zastosować dla niego. Więc słuchajcie, bardzo was proszę o pomoc, więc dlatego musimy na chwilkę jeszcze, zanim wrócimy do tematu dzisiejszego filmu, yy, czyli Figi, muszę wam jeszcze pokazać tego skalara, więc na chwilkę Figę sobie odłożymy. Siadaj Figa tam, no, odleciała. Dobra, a ja was zapraszam do mojego dwieście litrów. Tak swoją drogą Figa, jak przed chwilą odleciała, to wylądowała tutaj. Dobra, idziemy do dwieście litrów. No i tutaj niestety z problemem jakimś tam zmaga się, nie chce się mi wyostrzyć, ten piękny skalar, mój marmur. Zobaczcie, ma jakieś takie białe kropki na ciele, znaczy na czole. To nie jest ospa, to mi bardziej wygląda jak pleśniawka. No ale chcę się was poradzić, bo to z jednej strony wygląda jak pleśniawka, a z drugiej strony zobaczcie, jak ten skalar, no nie oddycha dobrze. Zobaczcie, jakie on ma skrzela w ogóle mocno podniesione, a nie powinien mieć takich podniesionych. Ta ryba wygląda na taką, jakby po prostu się dusiła, pomimo tego, że w wodzie tutaj jest, są dwa bąbelkacze, dwa filtry i one działają, a ryba wygląda no bynajmniej dziwnie. Słuchajcie, ja się wam postaram zbliżyć. O, akurat się pod światło ustawiłeś, koleś, i nie widać. No ale widać, że ma taki jakby grzebyczek koguta biały na czole. Trochę to widać. No i skalar duży, weź ten nos. No i zobaczcie, no jest to ciekawa sytuacja, bo pierwszy raz w ogóle coś takiego ryba ma. No i nie wiem, jak ktoś wie, co to jest, co to może być. I zobaczcie, jak ta ryba szybko oddycha w ogóle. Spójrzcie, zwróćcie uwagę na oddech tego skalara, jaki jest szybki. A jak na przykład spokojnie oddycha o ten koleś. O, macie porównanie. Jak ten oddycha powoli i miarowo, A jak tamten oddycha szybko i tak łapczywie. Może nie jakoś bardzo łapczywie, ale to jest coś takiego, takiego jak pies. Coś takiego. W ten sposób to wygląda, jak zziajany pies po, po, po nie wiem, co najmniej po sześciu kilometrach biegu w gorącu. Także no, no nie wiem, o co chodzi. I, i ma takie właśnie na czole, yy, na czole, no to nie jest czoło, ale na głowie, o, takie, ma takie białe kropki, jak coś jak pleśniawka, nie wiem. Podobno ryba jak się może zranić, to coś takiego też się może jej zrobić, ale nie wiem. Dajcie znać, co wy o tym myślicie, co to jest. Troszkę mi to zalatuje pleśniawką, ale jednak nie do końca. No więc dajcie znać, co to może być, jak wiecie. Dobra, tyle u skalarka, wracamy do, do, do figi. Dlatego bardzo was proszę jeszcze raz, powiem o pomoc temu skalarowi, bo być może dzięki wam to małe serduszko w ciele tego skalara nie przestanie bić. Także jeżeli ktoś wie, co to jest, czy to samo mu zniknie, czy raczej potrzebuje pomocy, czy może całą obsadę należy przeleczyć, to bardzo was proszę o pomoc i o uratowanie tych rybek, a i może nawet tego, tego skalarka, tego tam z tyłu, o, tego marmura. Także tyle u skalarów, wracamy do, do figi. Dobra Figa, zapraszam cię ponownie na mojego palucha, na czyli na scenę. No i co, słuchajcie, jak zmieniła się Figa przez te pół roku? Prawie. No zmieniła się dosyć mocno. Jej ubarwienie się bardzo dobrze zmieniło. Zobaczcie, ma taki turkusowy połysk gdzieniegdzie. Teraz akurat nie ma światła za mocnego, więc tego tak nie widać, bo nie ma słońca. Ale uwierzcie mi, że pod słońcem naprawdę widać taki turkus na jej ubarwieniu. O, tu może będzie widać. O, jest troszkę widać. Ona tego nie miała. To teraz w ostatnich, w ciągu właśnie ostatnich pół roku się jej to prawie, prawie pół roku, no, w ciągu ostatnich pięciu miesięcy się jej tak zmieniło ubarwienie. Dymorfizm na, na woskówce uwidocznił się jeszcze mocniej, gdyż ten brąz mm, tego, mm, tej woskówki dosyć mocno się wybrązowił. To jest taki kolor, bym powiedział, bardziej kość słoniowa. No i słuchajcie, to, to potwierdza, że jest to naprawdę samica, a w ogóle myślałem, że Figa będzie sam, samcem na początku, nawet kto pamięta to te czasy jeszcze, no to niech daje znać, ale Figo, Figa na początku miała być w ogóle samcem, który miał nazywać się Figo, a wyszła Figa samica, no ale czasem tak się właśnie nabrałem, chociaż tutaj jedna z widzek dobrze rozpoznała, że to będzie samica i mówiła, że zanim jeszcze ten dymorfizm dokładniejszy się pokazał, już wiedziała, że to będzie samica, więc brawa i gratulacje za spostrzegawczość, ale po prostu gratuluję za trafienie, co to będzie. Także słuchajcie, no Figa, jak widzicie, sobie troszkę podrosła u mnie. Jej ogon dosyć dużo się zwiększył. No i muszę znowu Figę przynieść, sprowadzić do porządku.
Jakby się ktoś zastanawiał, to Figa wylądowała sobie tutaj. Dobra. Figa, szykuj się. Idę po ciebie. No, Figę mamy z powrotem. Zobaczcie, w ogóle Figa ma taki dosyć charakterystyczny dziób naprzeciwko innych papug falistych, które miałem, bo ma taki stricte żółty. No, bardzo ciekawy zresztą. Pierwszy raz widzę papugę z takim dziobem. I jak możecie się przyjrzeć na jej głowę tak pod oko i bardziej na, na ten żółty fragment, to zobaczycie, że zaczęły jej wychodzić takie jakby u papug falistych, takie papugi faliste takie łezki mają jakby. No na brodzie można by było powiedzieć, tak w porównaniu do człowieka. Takie bardziej, takie dwie takie fioletowe łezki. To u niej już też zaczynają pomału wychodzić. O, tu nawet zbliżenie macie, więc chyba trochę nawet widać. I po drugiej stronie też ma. Nawet widać jej dwie dziurki w woskówce, którymi oddycha papuga. No i słuchajcie, jak widać jej rozmiar też się zwiększył. Troszkę się, mam wrażenie, Fidżinie przytyło. Fidżinie, bo tak też ją czasem nazywam, Fidżina. Troszkę się jej przytyło. Zobaczcie, ma wachlarz z piórek i ogon pełny. Także słuchajcie, figa jest zdrowa. No niestety Olaf miał francuskie pierzenie i co, co ciekawe jest o tej chorobie. Tą chorobą, jest to choroba genetyczna, nieuleczalna u papug. Mm, może się jeszcze ptak zarazić w jajku, w skorupce jajka. To jest bardzo ciekawe. I wystarczy, że jedno z rodziców będzie chore, albo samiec, albo samica, po którym może nie być nic widać, nawet jak chodzi o wygląd zewnętrzny, a młode właśnie już później od maleńkości będą tą chorobą do-, dotknięte i już nie będą mm, latać, będą pozbawione lotu na całe życie. Bardzo jest to ciekawe też, że mm, te papugi pomimo choroby również nie należy ich od razu skreślać z domowych pupili. Te papugi również dobrze się przywiązują. Olaf mój był taką, taką papugą. Również nie mógł latać, ale na tych swoich łapkach po prostu biegał za mną, biegał za mną po całym domu. Także <laughs> normalnie jak piesek czy kotek. Także to też taka bardzo fajna papuga. Też siedział mi na ramieniu, na ręce, także też bardzo dobrze go wspominam. No niestety już go nie ma, nie ma teraz ze mną. No ale Figa, jak widzicie, jest zdrową papugą, w pełni opierzoną, z ogonem, z lotkami po jednej i po drugiej stronie. Może latać, co już zdążyła nam pokazać. No i słuchajcie, co jeszcze jest ciekawego. Ta papuga nie, nie lubi się kąpać. Nie lubi się, nie lubi być spryskiwana wodą. Ma jakiś uraz do tego. Jeżeli wasze papugi też mają taki uraz, polecam wodę ze spryskiwacza zwykłego rozpylać tak na papugę, by opadała w formie deszczu. Bardzo dobry patent, bardzo dobrze działa. A czasem po prostu jak mi na szybko zależy, no to trochę widzę, że muszę, że muszę gdzieś wyjść albo coś, no to ją wtedy po prostu do ręki łapię. Wtedy czuję się trochę pewniej w mojej ręce, no i wtedy też pozwala się skropić, ale troszkę mnie tam przy tym poddziobie.
Bo ona po prostu, nie wiem, albo się boi spryskiwacza, albo wody, albo nie wiem czego. No ale yy, częściej ją kąpię po prostu rozpylając wodę ponad nią, a czasem jak trzeba ją mocniej spryskać, żeby mi nie uciekała, no to jedną ręką biorę ją do jednej dłoni, a drugą po prostu ją spryskuję i też jest dobrze, też jakoś wybitnie się w tej dłoni Figa nie, nie ropoli i nie protestuje. Tylko tak po prostu na przykład jak teraz tu siedzi na mojej ręce i chciałbym ją spryskać, to by pewnie uciekła, bo aż tak mocno kąpieli nie lubi. Ale no niestety nie ma tu za wiele wyboru, gdyż Figa, jak każda inna papuga, dla odpowiedniej pielęgnacji swoich piór, co przekłada się na kondycję jej całej, musi być spryskiwana wodą. A Figa ma ostatnio, ostatnio też zauważyłem, ma taką fajną, fajny charakterek, że sama sobie głowę potrafi umyć. W karmniku z wodą sobie myje głowę. To jest bardzo ciekawe, ale nieraz ją obserwowałem, to wejdzie, <laughs> jakby to powiedzieć, plecami do dołu, do karmniczka z wodą i sobie sama czuprynkę, tu czubek głowy umyje. No bardzo, bardzo też ciekawe zachowanie i warte uwagi, no ale to tylko potwierdza, że Figa jest papugą, która jest niezła kombinatorka. W ogóle karm-, karmidła tej poidełka w klatce musiałem zakleić taśmą, bo mi yy, przeźroczystą, bo mi je rozpinała i uciekała. To jest taka diablica trochę, ale yy, mała, ale wariatka. No ale moja, no i ja ją lubię i to chyba zresztą widać. Ona mnie też lubi, jak widać. Gdyby się mnie bała, gdyby mnie nie lubiała, to by nawet na chwilę na moją dłoń nie przyszła. Widzicie, czuje się spokojnie, poprawia się, jak to zawsze kobieta do, do wizji musi ładnie wyglądać. No i Figa właśnie w tym momencie robi sobie, jak widzicie, czesanie piór. Ktoś mi tu raz, to już było bardzo dawno temu, ja pokazywałem film o Lunie pod tytułem Jak zdobyć zaufanie papugi. Dziękuję w ogóle wam za taką aktywność pod tamtym filmem, bo mi chyba tam wybiło pięćdziesięciotysięczne wyświetlenie. Nawet już jest przeszło pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń tam ma ten film, także cieszę się, że go oglądacie, ten film, i że komuś może pomoże, a było dużo komentarzy, że pomogło, więc się cieszę i miło mi. Także słuchajcie, papuga, były, był tam też komentarz, czemu papuga wyrywa sobie pióra. A Luna tam na tym filmie robiła to samo co tutaj. To nie jest wyrywanie sobie piór, to jest układanie ich sobie. To sobie papuga je czesze, układa, poprawia, żeby ładnie wyglądać, ale to, to nie jest wyrywanie piór. Także nie mylić pojęcia, wyrywanie piór, a ich poprawianie, układanie sobie. Także w Fidze, jak już mówiłem, zmieniła się też wielkość. Figa jest, no troszkę się jej podrosło u mnie, jak widać. Jest bardzo, bardzo towarzyską papugą. Jak wyjdę z pokoju, czy mnie gdzieś usłyszy, to śpiewa do mnie. Kiedyś, wiesz, wyskoczyła mi na ramię i tak chyba z godzinę albo dwie siedzieliśmy sobie.
Siedziała mi na ramieniu, to mnie tam po szyi trochę dziobem iskała, ale lekko, tak jak, jak drugą papugę. Także taka bardzo fajna relacja jest z tą papugą. Czasem się jej zdarzy ugryźć tam czy coś, no ale, ale w końcu no to jest tylko zwierzątko, tak? To nie jest człowiek, to jest tylko zwierzę. A papugi są też ptakami bardzo inteligentnymi, to trzeba powiedzieć. O które się trochę odsłonię, to widzicie od słońca, od okna więcej i widać gdzieś ten taki delikatny turkus połyskujący na jej pióra, a zwłaszcza tam na ogonie widać. O, także o, widać, widać ten turkus, o. Także Figa też zmieniła właśnie swoje ubarwienie na trochę bardziej takie turkusowe. O, i odleciała. I zgadnijcie, gdzie jest. Figa jest w swojej klatce. To jest też u niej bardzo fajna i pożądana u mnie cecha, że potrafi sama do tej klatki sobie wrócić. Sama sobie wraca, widzicie, tu drzwi zostawiłem jej otwarte. Niedługo będę jej czyścił, bo widzicie, już trochę naśmieciła. No i słuchajcie, Figa potrafi przez otwarte drzwiczka od klatki, sama potrafi do niej sobie wrócić. To jest bardzo, bardzo fajne i cieszę się, że mo- moja papuga właśnie w ten sposób się zachowuje. Przedtem w ogóle, słuchajcie, już ten materiał nagrywam drugi raz, bo słuchajcie, przedtem byłbym, już, już by się publikował dla was wcześniej, no ale sobie położyłem telefon, bo chciałem sobie film Fidze dać jeść z ręki i wam to pokazać. Oczywiście w tym filmie też wam to pokażę, jak Figa sobie atakuje. No ale słuchajcie, z mojej ręki ziarenka. Mam nadzieję, że pokażemy Figusia, nie? Pokażemy. No tak, będziesz się wściekać na mnie, tak. Ty nie lubiłem, że nie lubisz, jak cię z klatki wbiorę, no ale wiesz, no. Widzowie lubią, lubią cię oglądać. No. Troszkę się teraz denerwuję, widzicie? No trochę boli, jakby ktoś chciał wiedzieć, no ale naprzeciwko tego, co papugi robiły, które nie ino pokazywały mi, idź gościu i zostaw mnie w spokoju, bo to jest mój dom, tylko te, które relatywnie się mnie bały, to ze strachu robiły to mocniej. A tata tak, może no Figa, czekaj, tu mnie uwal, uwal mnie tu, no. O. Widzicie? Tak, tylko odrobinę, no. O, czekajcie. O, tak, tylko widzicie, o skórę odrobinę podniesie i wcale to nie jest wybitnie mocne. No ale przy papugach, no dawaj jeszcze raz, może coś więcej zrobisz, dawaj. Możesz się wyżyć teraz na mnie. No widzicie, Figa woli odpuścić, jak ja nie odpuszczam, jak mnie ugryźć mocno. Także widzicie, o takie, o. Ta mi tylko skórę odrobinę podniosła. To nie boli, znaczy boli tylko to, jak ona tą skórę podnosi, jak dziubem troszkę ściśnie, ale generalnie nie jest, nie jest źle i naprzeciwko tego, co miałem dawniej papugi, to te, które nie robiły tak tylko, żeby mi pokazać, że, że idź gościu, to jest moja klatka, to mój teren, tylko te, które relatywnie się mnie bały, no, no to one, one robiły to mocniej. No a Figa to o. Teraz już jej dam palca, to o. Już przyjdzie i witaj Fidżina z powrotem u nas. O ty, o widzicie. Figa, pokaż jak do klatki wracasz, pokaż, bo widzowie mogą być ciekawi, czy ich nie okłamałem. Pokaż jak wracasz, pokaż jak wracasz.
No. Całkiem. No. Także widzicie, Figa to potrafi. Figa jest naprawdę bardzo mądrą papugą. Figa potrafi nawet do klatki wrócić. Dobra, słuchajcie, więc Figa, chodź tutaj, a może jeszcze chcecie zobaczyć, jak Figa lata. I no nie, nie wiem, gdzie, jak ja mam wam to pokazać, bo Figa, widzicie, znowu. Figa, tu mi jest cię źle, bra źle brać, chodź, chodź, no chodź, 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 no chodź. O, to jest jej zabawa ulubiona ze mną, po prostu łapanie się po klatce, chodź, chodź Figunia, chodź. Chodź tutaj. O, i odleciała. No, jakby się ktoś pytał, to słuchajcie, to, że ja tak złapałem figę do, do, do całej dłoni, to naprawdę jeżeli nie ściskamy mocno, robimy to delikatnie, nie, nie mocno, możemy figę wziąć, czy ogólnie papugę do dłoni i to, to w niczym nie przeszkadza, tylko no, trzeba pamiętać, że mm, nie wolno ścisnąć za mocno, no bo wtedy to tylko oczy wyjdą na wierzch, <laughs> jakby można było powiedzieć, i papuga jest załatwiona. Dobra Figa, no to co? Siadaj sobie tu na biurku, a ja ci idę teraz jedzenie skomento- skomentować, skołować i pokażemy, jak jesz. Jak widzicie, Figa jednak sobie stwierdziła, że na jedzenie woli poczekać na karniszu. Dobra, ja idę jej coś skołować i zaraz się widzimy, jak Figa będzie atakować. A przynajmniej taką mam na nadzieję, że coś zje. A jak już tu jesteśmy, no to jej ulubioną zabawą, może zresztą to, to pokażę, to jest po prostu, bo nie mam zasłon w pokoju, tylko same firanki i ona uwielbia sobie tymi żabkami przesuwać i, i się, się bawić tymi żabkami, o. To jest też jej ulubiona tutaj rozrywka, żabki, od, od, które nie są do niczego przypięte, luźno latają, to Figa uwielbia żabki. Dobra, idę jej dać coś jeść. No Figa, jest jedzonko, to chodź. Proszę bardzo. I smacznego, Fidżina. Z góry was przepraszam za ten pocięty materiał, że on taki będzie, wiecie, pocięty. No ale no musi tak być, bo wiecie jaka, jak to jest z papugami, a to, że, że papuga jest zdrowa, żywa i im szybciej i, i mocniej szaleje, tym, słuchajcie, jest wyznaka tego, że jest zdrowa. Chory ptak czy chore zwierzę by raczej siedziało smutne w kącie i, i to wszystko. No a Figa, jak widzicie, kompletnie smutna nie jest. Szalona, bawi się, lata wszędzie, po wszystkim, podszczypuje mnie czasem, także jest wszystko, jest wszystko tutaj u tej papugi w porządku. Może teraz się uda nam pooglądać jej ją trochę od tyłu, jak jest zajęta jedzeniem.
I zwróćcie nawet, nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, że delikatne falki jej na skrzydłach wyszły. Nie widać tego mocno, ale jak się do-, dobrze wpatrzycie, to jesteście w stanie zauważyć jej falki. I tu u góry, i na głowie, i na skrzydłach. Także no naprawdę z jej upierzenie z takiego bardziej całkiem białego, jaką pamiętacie, zrobiło się takie, mm, takie biało-cytrynowo-turkusowe. No pięknie ta papuga wygląda. A jak chcecie w ogóle filmik o Lunie, o tym, co tam z jej chorobą i tak dalej, z Luną się dzieje, bo Luna ma chore nogi. Luna, z Luną jest w porządku, tylko same n-, nogi Lunie się pochorowały. Także jeżeli chcecie film o Lunie, e, co tam u niej słychać i z jej chorymi nogami, no to słuchajcie, mm, napiszcie w komentarzach pod tym filmem. To słuchajcie, mm, to słuchajcie, no chętnie wam gdzieś, nie mówię, że na pewno, bo jeszcze nie wiem, czy się wyrobię w tym w tygodniu, ale postaram się, żeby gdzieś w tygodniu ten film o, o Lunie właśnie wyszedł. N-, nie wiem, czy wyjdzie, także nie myślcie sobie, że tak powiedziałem, to już jest po prostu, wiecie, pewniak, że będzie, ale możecie mieć gdzieś tam z tyłu głowy, że być może mm, coś gdzieś takiego y, się pojawi. Także mm, no, warto, myślę, czekać, bo ten film będzie tak czy tak, prędzej czy później on będzie, tylko no tak jak mówię, tutaj nie wiem dokładnie jeszcze kiedy. O, i tak sobie wcina Figa, moja papuga falista. To jest jej atak na ziarno. I też lubi owoce i warzywa, też jej dawkuję, to jest też bardzo ważne. Mm, owoce, warzywa, no i białko z jajka. Ktoś pisze, że można dać żółtko, ale ja generalnie słyszałem, że po żółtku to też ktoś dał swoim papugom i niestety te papugi wyciągnęły nogi. Więc słuchajcie, ja żółtka nie daję. Daję samo białeczko, owoce, warzywa i to jest takie urozmaicenie witaminy i białko diety dla papugi. Bardzo, bardzo polecam. Białko, marchewka, ogórek, jabłko. Bardzo polecam, papugi lubią. A jeżeli czyjaś papuga nie chce jeść, a urozmaicanie diety w witaminy jest bardzo ważne, polecam zrobić taką papkę, jak dla dziecka są w słoiczku gerberki, a przynajmniej dawniej były, teraz już tego dawno w sklepie nie widziałem, ale dawniej, dawniej często widziałem, że stoją na półkach w sklepie. Taką ciapcię zrobić z tych owoców i warzyw i w to, to rozmieszać z ziarnami. No i papuga wtedy, chcąc zjeść ziarno, będzie jadła też i tą owoce, i te owoce, tą marmoladę z owoców i jest szansa, że do tych owoców dzięki temu się przekona. Także słuchajcie, co u Figi, podsumowując film. Jak widzicie, lata, szaleje, jakby miała motorek w tyłku, ale to tylko potwierdza, że papuga jest w dobrej kondycji. Ma ogon, ma pióra, wszystko.
Figo, Figusia ma nogi zdrowe. Ja już u Lunie wiem, co spowodowało u Luny ten stan, wiem, co się, e, przynajmniej przypuszczam, ale to jest, prawdopodobnie to będzie to, co u Luny się stało, czemu Luna zachorowały jej no, nogi, ale to na wyjaśnienia większe o Lunie, to jak będziecie chcieli oczywiście, to ten musicie poczekać na ten materiał stricte o Lunie, żebym za dużo w tym filmie nie mówił, bo myślę, że film o Lunie nawet będzie bardziej ciekawy jak ten. Także Figunia, jeszcze chwilkę sobie popatrzymy, jak sobie tutaj Fidżina skończy jeść. No i słuchajcie, będziemy się żegnać w tym filmie. Tak po prostu postanowiłem nagrać, jeszcze was przepraszam, że za pocięty film. No ale, no wiecie, jak to jest z szalonymi papugami, które po prostu nie wiedzą, gdzie się zatrzymać, a Figa do tych papug tego typu należy. Figa jest bardzo fajną papugą, naprawdę jest towarzyska. Mm, siedzieliśmy tu kiedyś, to chyba z godzinę albo dwie mi na ramieniu przesiedziała, więc no lubi, lubi się bawić, lubi mi, nawet mnie po szyi iskała delikatnie swoim dziobem tam, moje włosy na, na głowie sobie tam iskała tym dziobkiem swoim, także Figa jest taką no, naprawdę przyjaciółką dobrą. Luna jest też bardzo dobrą przyjaciółką, no ale z Luną, no teraz wiecie, jak to wygląda, jak ma nogi chore, to tylko śpi i odpoczywa i nic się jej nie chce. No ale, ale troszkę mam wrażenie, już jest lepiej na te Lunie, na te łapki. Więc słuchajcie, cieszę się, że Luna pomału chyba wraca do, do dawnej formy, ale bardzo opornie to idzie, ale gdzieś tam takimi, no, półmilimetrowymi kroczkami gdzieś tam Lunka chyba troszkę wraca do, do normalności. Także czekajcie na film o Lunie, bo myślę, że będzie warto. W tym filmie nawet będę rysował, rozrysuję wam co i jak to wyglądało u Luny na nogach. Także mm, postaram się przynajmniej rozrysować. Także mm, no warto czekać, bo myślę, że będzie ciekawie. No ale tak widzicie, jedzącą figę tutaj, o, o. Bardzo ładny kadr mieliśmy, jak figa sobie trzymała ziarenko w dziobku. W ogóle to jest ciekawe, że papugi tak szybko potrafią ziarno wyłuskać ze środka, a łupkę wypluć w błyskawicznym tempie. To człowiek jak je słonecznik, to dłużej schodzi niż to człowiekowi jak takiemu małemu, małemu zwierzątko, zwierzęciu, takiej niewielkiej papudze. No to jest bardzo ciekawe, że zwierzęta choć pomimo małych rozmiarów i choć są tylko zwierzętami, ale ich bystrość i zwinność jest na takim poziomie. To jest bardzo też ciekawe. No i co, słuchajcie, tym chyba kadrem na jedzącą sobie yy, figę zakończymy dzisiejszy materiał, co u fidze, co u figi słychać, więc podsumowując, figa ma się świetnie, niedawno była kąpana przez dwa razy, także widzicie, piórka ma puszyste i odpowiednio ułożone. Może jakiś kadr wam zrobimy na piórka u figi.
Tak, ma bardzo piękne pióra i puszyste i długie. Co tylko potwierdza, że jak papuga ma takie pióra, to również jej stan samopoczucia jest dobry. No i tym, słuchajcie, fenomenalnym kadrem na jedzącą Fifi Ginę kończymy o niej materiał. Podsumowując, Figa ma się świetnie, bardzo dobrą jest towarzyszką, przyjaciółką, pomimo tego, że jest samicą. Co prawda samiec nauczyłby się mówić, gdyby Figa była jednak samcem, ale jest samiczką i też ją bardzo lubię nawet za to, yy, za to, że jest w ogóle i nie ma to dla mnie większego znaczenia, czy jest samica, czy samiec. Yy, obie, oba, obie płcie tych papug da się oswoić, także obie, obie yy, te papuga w obydwu pół, wydaniach płci może być naprawdę świetnym domowym pupilem. Także nie zanudzam Was więcej, życzę wszystkim miłego niedzielnego popołudnia, czy tej też wieczoru, zależy kiedy oglądacie ten film. No i co, mam nadzieję, że Was nie, nie zanudziłem. Chciałem to zrobić szybki film, a wyszedł długi, jak zawsze. No ale mm, o moich zwierzętach to uwierzcie mi, że mógłbym naprawdę gadać godzinami. Przepraszam, że materiał był pocięty, no ale przy Fidze musiało tak być, bo Figa szaleje. No i słuchajcie, wiem, że może to jak Figę wziąłem do całej dłoni mogło wydawać się bestialskie, ale uwierzcie mi, że tak też można papugę, jak robimy to delikatnie, chwycić, przenieść i też nie zrobimy jej żadnej krzywdy, jeżeli będziemy uważać i zachowywać wszelkie środki ostrożności i delikatności. Także dziękuję za ten materiał. No i do usłyszenia w kolejnym. Może dajcie znać, o czym byście chcieli i czy w ogóle chcecie taki materiał o Lunie. I bardzo Wam dziękuję za całą aktywność na moim kanale, a widzę, mam wrażenie, że aktywność mi cały czas z dnia na dzień wzrasta, więc bardzo Wam dziękuję, że w ogóle zdecydowaliście się na mój kanał wejść, <clears throat> zostawić subskrypcję i, o, i te moje filmy oglądacie. Bardzo za to dziękuję, że takie grono no, widzów się zebrało i że naprawdę te moje filmy tak fajnie oglądacie. Dziękuję, nie przedłużam, do usłyszenia w kolejnym materiale. No i do usłyszenia i cześć.